Kolejne branie. Rybka siedzi. Pięknie, jeszcze raz wam go pokażę. I już go wypuszczamy. Cyk. Cyk. Witam Was po tak długiej przerwie. Wracam na YouTube'a. Głowa odpoczła, wszystko poukładane. Także pomału, pomału idzie wrócić. Myślę, że tutaj na tym kanale jeszcze ktoś został, że te filmy będzie dalej oglądał. No i co też jak nie umiał bez Was po prostu wytrzymać w domu, żeby nie nagrywać do Was filmów. I co, wybrali my się dzisiaj na rzyka, 4 rano, zaraz zakładą przynęty, mieszam zanęta, właśnie że się rozpakował. Życzcie mi powodzenia i zobaczymy, co się uda złowić. Także zapraszam Was na film i zaczynamy wędkowanie. Tak, słuchajcie, pierwsza wędka, jak widzicie, koszyczek już zanęta nabito. Zrobione na sztywno, tak jak zawsze chytom. A na pierwszą przynęta leci pelecik bodajże 12 mm na fluorokarbonie zestaw i rzucamy pierwszą wędka do wody. Tak się to prezentuje. Ciepiemy wędka i będziemy czekali na jakąś większą ryba. Druga wędka, wszystko to samo. Jak widzicie, zestaw. Koszyczek zanęta nabito z mikropelecikiem dzisiaj zrobiono. Bodajże chyba to miała truskawkowo zanęta. I drugi zestaw leci. 3 kukurydze na wos i glisty na hoczyk nabite prosto. Tako kanapka. Myślę, że taką kanapka właśnie dzisiaj zadziało, że jakieś karpiki albo jakieś inne ryby po prostu się na nie skuszą. Także ciepiemy drugą wędkę do wody i czekamy na jakieś pierwsze branie. Tak, obydwa zestawy, jak widzieliście, zarzucone do wody. Czekamy na jakieś pierwsze branie. Godzina 4:15. I co? No i pomału za chwilę się będzie jaśniło. Myślę, że po 5:30 będzie już ganz jasno. Obejrzymy, tak jak godom, co się uda złowić. Miejscóweczka inno niż zawsze. Ostatnio przetestowano bez filmów, co jeździł na ryby. No to ładne karpie mi się tutaj udało powyciągać. Największego 17,5 kg. No i zobaczymy, co będzie dzisiaj. I coś się skusi na ta kanapeczka. Tak, co do reszty przynęt, to mam ze sobą jeszcze kuleczki szesnastki zadipowane, pelecik 18 mm, 12 pelecik, 14 chyba, puszka kukurydzy, kukurydza, sweet corn, jak widzicie, w krausce. No i tam zanęta namieszano. I to wszystko co do przynęt.
I tak właśnie dzisiaj będę łowił. Przygotowałem kilka kulek zanęty. Już tu powoli się zaczyna jaśnić, jak widzicie. I już to właśnie wstrzela na drugą stronę rzeki, żeby coś więcej leżało. Plus to, co w koszyczku. No i czekamy na brani. Już się coraz to bardziej rozjaśnio. I obejrzymy teraz samego rana, czy będzie jakiś brani. Tak się tu prezentuje rzeka, jak widzicie. Piękny odcinek rzeki. I tu czekamy na pierwszą rola. Słuchajcie, no rozwidniło się na dobre. Troszkę pogoda inaksza niż wczoraj. No i co? Póki co bez branio. Czekam na pierwszą rybka, żeby wam skamerować. Tak jak godą, no póki co na te przynęty, co że wam pokazyło, tak ten zestaw we wodzie leży. Może potem zmienia na sama kukurydza, normalnie na hoczyk. A ta druga wędka będę testował cały czas na pelecik. I liczę, że jakoś ta rybka uda się złowić, że tu podejdzie coś. Te miejsce, no spławy są jakieś rybki. Obejrzymy, co będzie dalej. Tak, słuchajcie, pokażę wam teraz, jak zawiązać taki zestaw na pelecik. Przyponówka 0,25. Jak widzicie, zakładamy na ta właśnie przyponówka stoperek, żeby nam przytrzymywał na wosie. Zwykły stoperek, żeby przytrzymywał na wosie pelecik. Robimy pętelka, zwykłe oczko z węzłem. Też żeby te oczko z tym węzłem nie było za wielki. Zaciągamy.
Jak już mamy zrobiono pętelka, zakładamy pelecik, na który chcemy łowić. W tym przypadku jest to pelet chyba 12 mm albo 14. Dawamy stoperek. Cyk. Zaciągamy do peleta, jak widzicie, stoperek. I teraz haczyk na koniec. Ja używam drenany rozmiar 6 pod taki pelecik. Przeciągamy przez oczko. Ustawiam se długość włosa, jaki chcę, żeby był. I robimy węzeł bez węzła. Jakiś, powiedzmy, 9-10 obrotów. I nazad przez oczko przewlekamy. Zaciągamy i mamy zestaw gotowy. Najważniejsze, żeby potem żyłka wychodziła od środka, tak jak tu widzicie. I co? Ryba będzie chciała haczyk wypluć, to się będzie obracał i wbijał i wbijał i się będzie do gęby po prostu. Na takiej zasadzie, o. Cyk. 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 I to jest wszystko co do mojego zestawu, jakiego używam. Tak się właśnie prezentuje. Zaraz tutaj zmienia zestaw na tym, co my zawiązali, i obejrzymy, czy jakoś rybka uda się wyciągnąć, bo póki co totalne bez rybi.
Jest brani, słuchajcie, na prawo wędka. Już tam rybka siedzi, zluzowało żyłka. Ale ryba zapierdzielo z nurtem, słuchajcie. Ciekawe, co to jest. Już wiem, czemu tak wędka zluzowała. Ale musi być konkret ryba, a weźcie se. Aż tam taki banie po drugiej stronie poszły. Ale idzie żyła. Ale wybiera. Ale jest. Jest konkret, o, nie idzie zatrzymać. Patrzcie. Musi być ładny karp. Jeżeli to jest karp, to jest bardzo ładny. Zestaw żech wymienił, jakże wam pokazywał. I już się tam jakoś rybka, widzicie, uwiesiła. Coś tu próbujemy to wyholować, no. Ale się tam miele we wodzie. Muszę tu zejść jeszcze jeden schodek niżej. Ale jest piękny karp. Ale karp. Ale karp kole 10 kila, słuchajcie. Ale piękna ryba. Zobaczcie, no. Jaki piękny. Już go podbieram i wam go prezentuję. Ale piękna ryba. Ale piękna ryba. Piękny powrót na YouTube'a. Piękny powrót na YouTube'a, słuchajcie. Piękny karpik. Już go dowamy do maty.
Opsa. Ale piękny. Zaraz go odhocza i wam prezentuję. Zobaczcie, jaki karp. Ładny. Pelecik zjedzony. Ładnie zapięty. Odchoczymy. I już wam go prezentuję. Piękny karpik. Woga pokazała 10,5 kg. Słuchajcie. I taka łata. Szybko zdjęci i ryba wraca do wody. Piękny. Naprawdę. Piękny. Jeszcze raz wam go pokorza. I już go wypuszczamy do wody. Już go idziemy wypuścić, słuchajcie. Po sesji zdjęciowej zaprezentowany. I już go tu z tej maty wypuszcza. Hopsa. Ale piękny. To jest coś pięknego, słuchajcie. Poszło, popłynął se. Jest brani, słuchajcie. Kolejne brani. Jest rybka. Kolejno. Coś holujemy. Coś tam siedzi. A jakiś maluszek, maluszek, słuchajcie, tym razem. Malutki karpik. Tego do tego podbieraka.
Taki. Dosłownie maluszek. Już go wypuszczę nazŏd do wody. Się wam powiem, dzieje się, no dwa karpiki w przeciągu 15 minut, z czego ten jeden 10,5 kila. Coś pięknego, no posiedza jeszcze chwilka. Myślę, że powrót na YouTube'a będzie udany. Piękno ryba udało się wyciągnąć. Posiedza jeszcze może z 2 godzinki, godzinka. Zobaczã, co z samego rana tu jeszcze przyniesie. Czy jakoś jeszcze większą rybka uda się wyciągnąć. Czy może po prostu w ogóle nie będzie branio. Także tak jak godōm, no, 2 godzinki, godzinka posiedza i pomału byda się pakował do chałupy. Pogoda dzisiaj nie za specjalna na ryby, no ale coś tam udało się wyciągnąć póki co. Kolejne brani, rybka siedzi. Jest kolejna rybka, słuchajcie. Kolejna rybka. Holuja. A mi tu idzie do brzegu. Op, ta rybka tam na dół. Pomału, co tu nie wpadniemy do wody. A, się wypiął. Nie był za wielki ten karpik. Taki w granicach może 50 centymetrów, ale co żech chciał powiedzieć, tu w te patyki mi wlŏz. No i nie umiałem go przeciągnąć i mi się po prostu wypiął. Tak widzowie, no, jak widzieliście, ostatnio ryba, co mi pobrała, to niestety nie udało się wyciągnąć. Też musi mieć ryba szansa. Urwała mi się w zaczepie tu przy brzegu. Też to nie było za wielki kaper, ale rybka była. No i co żech chciał powiedzieć, ja się pomału pakuję do chałupy. Z wami się żegnam. Pierwszy mój filmik po powrocie na internety. Głowa odpoczynto, tak jak żech godał przede wszystkim. I teraz zaczynamy, myślę, konkretne wędkarstwo i filmiki systematycznie będą się pojawiały. Także zapraszam was na Face'a, na Instagrama, na TikToka. Zawsze tam jakieś rzeczy też wciepuję. I tu się z wami żegnam. Życzę wam udanego dnia. Trzimcie się, pozdrowionka. Na razie.